Dzisiaj zobaczycie, jak zrobić kiepa. Do zrobienia kiepa potrzebny jest tytoń, bletki i kartka papieru. A więc do roboty. Najpierw wycinamy z kartki papieru mniej więcej taki prostokącik, 1,5 cm na 5 cm. To będzie nasz filtr. O mniej więcej takie coś, o takie coś. No i teraz bardzo taki rulonik go zawijamy, o. O, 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 o. Tak. No. Żeby zrobić dobrego kiepa, trzeba trochę poćwiczyć, więc poćwiczcie już w domu. Ja to wam dobrze radzę. Ok. Tutaj mamy filtr. O tutaj. Później potrzebny jest nam tytoń, bo to, co tutaj mamy, jest tego za mało. Więc wyciągamy tytoń. O, mniej więcej tyle będzie dobrze. Ok, gdy już mamy tytoń, musimy mieć bletkę. Ja niestety kupiłem takie chujowe bletki, bo to w jakimś ruloniku. Aczkolwiek są fajne, ponieważ się fajnie kleją. Wycinamy mniej więcej długość, jaką chcemy, żeby nasz kiep miał. Ok, mniej więcej taką. O taką, o. Teraz zginamy tak, żeby ta część była od wewnątrz. Zginamy o tak, żeby było równo. O. Kiedy już mamy zgięte, to dajemy do tego rowka, tudzież odbytu rowka, jak kto chce. Dajemy tytoń. To nie może być jak byle jaki tytoń. To musi być dobry tytoń. Teraz dajemy filtr. Teraz robimy takie ruchy, żeby nasz tytoń się ubił, żeby nie był taki, wiecie, że na jeden buch. Teraz musimy polizać to. Teraz, gdy już polizaliśmy, mamy gotowego kiepa. Gdy zostaje nam końcówka, to nie pozostaje nam nic innego, nie będziemy jej marnować. Wystarczy ją uciąć bardzo ładnie. Teraz, o, mamy gotowego kiepa. Teraz musimy go zapalić. Więc, żeby go zapalić, potrzebna jest nam zapalniczka. Tam jest.
Gdy mamy już skręconego kiepa, możemy zacząć naszą nikotynową rozkosz.